Soczewki silikonowo-hydrożelowe są obecnie najczęściej stosowanymi miękkimi soczewkami kontaktowymi na świecie. Niestety, soczewki niektórych użytkowników wysychają w trakcie ich noszenia, co może być przyczyną dyskomfortu i rezygnacji z soczewek kontaktowych. Wielofunkcyjny płyn do pielęgnacji soczewek OptiFree PureMoist wzbogacony został o formułę nawilżającą HydraGlyde Moisture Matrix. Innowacyjny i opatentowany, aktywny system zaprojektowany specjalnie z myślą o soczewkach miękkich, a zwłaszcza o soczewkach silikonowo-hydrożelowych. W rzeczywistości HydraGlyde Moisture Matrix daje nawilżenie, które wraz z soczewką przenoszone jest na oko. W odróżnieniu od innych polimerów, składnik formuły nawilżającej HydraGlyde Moisture Matrix otula soczewkę i wnikając do wnętrza, łączy się z jej materiałem. OptiFree PureMoist z formułą nawilżającą HydraGlyde Moisture Matrix zapewnia komfort i nawilżenie od momentu założenia soczewki aż do jej zdjęcia.